Co ty na obiadek dzisiaj masz? Makaron z serkiem i z cynamonkiem?
Am.
O Jezu! Takie dobre. Tak ci smakuje? Naprawdę. To takie dobre.
Mamo, nie przeszkadzaj. Am, am.
Takie dobre. Oj, jak ja ładnie jem. Ojejku. O, jak ładnie. Takie dobre. O, o. O, o.
Co?
O, o. To tak dwie naraz wrzucisz? Nie mów.
A ja? No pewnie. A, jedną. Pierwsze jedną.
Oj, bo ci wypadnie.
Już. Tatuś pomógł troszeczkę.
Tata cię kontrolował tutaj.
No, am, am.
No. Mama da serwetkę.
Nie trzeba. Po co serwetka? Am.
Hmm, hmm, hmm. Ale ja dobroci wcinam.
No dawaj. Dawaj dwie na raz. No.
O, jejku, jejku.
<laughs>
O, jakie dobre, Bozie, Bozie, tata zaraz wypadnie mi tu kawałek.
Jakie dobre. Nic nie wypadnie.
Zaraz wypadnie.
Nic nie wypadnie. No dawaj.
Och, jakie dobroci.
Am. No.
No więc tata, ja się zakleiłem trochę.
<laughs> Chyba tak.
<laughs>
No już.
Dobra, dobra, już nie wymuszaj.
No, am.
No in dyn dyn.
Am. Am.
No tata, co go tak pospieszasz? No przecież Boże. In dyn dyn. Ro, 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 ro.